Witam Was w grze. Bardzo dziwnej grze. Po prostu sobie obejrzcie film. Najlepiej do końca. O matko. Od razu? Ja chciałem się przywitać, więc się witam w grze w takim razie od razu ten. Wiem tyle, że my musimy wybierać na komputerze. Witam w grze Start Survey. Start Survey to jest nazwa gry. No. No. Klikłem no. Wywaliło mnie z gry, ale przy okazji od nowa mamy. Damy na kolorowe, ponieważ ten. Are you having a nice day? Nawet good był. Prawie. Ale możemy być. Do you have many co? Zaraz, bo... Nie kojarzę słowa res. Przypominam, z angielskiego miałem... A, czy masz dużo obowiązków? Super wiedzieć, będę się posługiwał tłumaczem. Okej, pyknę, nie wiem po co. Nie. Okej. Look around for a moment. No, taki fajny domek. Dobry. Zakryj to. Co? To wygląda, jakbyśmy nie mieli okraść, szczerze mówiąc. Are you familiar with your surroundings? Moja rodzina jest w moim otoczeniu, mam rozumieć. Nie, nikogo nie ma. A co się stało? Do you know where you are? Tak, jestem w swoim pokoju. Wiem, gdzie jestem. Play. Have you ever had a panic attack? Nie, nigdy nie miałem ataku paniki. Do you find yourself question for... Znajdziesz pytania do siebie? Nie wiem. Nie. Czy zdarza ci się kwestionować swoje istnienie? Tak. To jest ten. Rozumiem, mnie ciekawi psychika ludzka i ogólnie dlaczego ludzie zastanawiają się nad swoim życiem i czy lubię to, nie wiem, w ogóle nie mówię na temat, co nie. Do you believe there is a God? Yes. Wierzę. Wierzę. Are you answering this question of free will? No to dało się przetłumaczyć, a i tak musiałem ten. Yes. Nie no, sam pobrałem grę przed chwilą, no na pewno sam. Are you car?
Caretian? Okej, to będzie dziwny film. Tak, jestem pewny. Jestem. Do you feel... Tak, czujesz się wygodnie. No okej, może nie do końca, bo to łóżko jest takie dziwne, ale myślę, że da się zawsze spać na podłodze. Jeśli... No, nie, nie będę. Aha. Have you ever wondered when you die? Tak. Zastanawiam się, kiedy umrę. Zamknij te drzwi. Nie ma nikogo. Nie muszę zaglądać. Have you cleaned off your desk? Czy ostatnio sprzątałeś swoje biurko? Nie, zazwyczaj mam czyste, dlatego sprzątać nie muszę. Window folder on your desk. Czy znam to, co jest w folderu? W folderze jest, nie, nie wiem. To jest kartka. Nie, nie wiem, jak ją przeczytać. Jakbyś mi powiedział, to chętnie bym ten. Dlatego pykam wszystko poza C, bo C. I nadal nie wiem. To scrollem mogę sobie kręcić. No. Throw away the con... Co? Do you have internet access? Tak, mam. Mam nadzieję, że mi nikt nie wyłączy, bo mam zamiar dzisiaj wrzucić jakiś film. Do you have any enemies? Tak głębiej się zastanowić. Każdy owad jest trochę moim wrogiem. <laughs> Co? Tak. Jedna osoba się na mnie zdenerwowała, ponieważ w Pen and Ed kogoś wkurzyłem. Pozdrawiam osobę, jeżeli to ogląda. Jeśli... Don't missing could you any, bo tak myślę, że ktoś by mnie szukał jednak. Nie wiem kto, ale by ktoś mnie raczej szukał. Chociażby policja. Jestem sam? Nie, no jestem z butelką. Ja jestem z butelką. Butelka to Helena. Dlaczego nie mogę jej podnieść? Nie. Jeżeli dobrze to przetłumaczyłem. Do you know the person standing behind? Nie ma żadnej osoby.
Jest. Przepraszam cię. Ale relax, take some time to relax. Mogę odłożyć tą kartkę, bo nie chcę jej trzymać. Are you relaxed? Tak. Bardzo jestem zrelaksowany. Your feelings real and not is programmed like machine. Yes. Is there a meaning to life? Że co? Co? Czy życie ma sens? Zależy, na co patrzysz. Nie, nie ma. Do you... Czy już wiesz, kim ty jesteś? Nie, nie, nie wiem. Do you know what is... Nie wiem, nie. Nie wiem, co się starzy, czy nie. Jeśli... Gdyby powiedziano ci prawdę o twoim stanowisku, czy zaprzeczyłbyś jej w nadziei na lepszą odpowiedź? Nie. Nie do końca rozumiem tego. Admin? Nie jestem adminem. Chyba że na moim serwerze, do którego zapraszam. When I ask your question, is really you answering? Yes. Nawet z tą butelką. Uwierz mi, ta... Znaczy z butelką. Z tym, że jestem sam, ponieważ butelka jest ten. Jeśli to you that you are not sentient, would you be shocked? <laughs> Podobnie. Czuję się jak w tej grze w filmie Rush E chyba? Albo coś podobnego. Jeśli mógłbym... Nie, nie. Okej, przyznaję się, nie umiem najlepiej angielskiego. Ci udowodnić, że nie jesteś świadomy, byłbyś zszokowany? Tak, bym był już zszokowany, jeżeli bym się dowiedział, że nie jestem świadomy. Do you want to know the yes? Bardzo chcę. Otóż szukam fragmentu Edenu w Assassinie. O nie, nie. Witam was ponownie. Niestety wyłączyłem grę niechcący i musimy to od nowa przechodzić. Przeczytałem, że lepiej, znaczy proponowane jest granie w szarości, więc będziemy grać teraz w szarości. I to co ten. No i przeczytałem kontrolki przy okazji i tak. Nic więcej nie ma.
Ej! Teraz się zorientowałem, że czas jest realny, lol. I jak tam wam minął dzień w takim razie? O! Ej! Tam jest kosz. Mogę ułożyć tą kostkę. Ja wyrzucę wszystko. Chcę zegarek wyrzucić, ok? Are you relaxed? Yes. Ja jestem zrelaksowany. Are you feeling relaxed? O matko. Teraz sobie to przetłumaczę tak, jak nie ja mi się wydaje, tylko tak, jak tłumaczowi się wydaje, bo sobie nie mogę ufać. Tak, moje uczucia są prawdziwe. Is there... To było z tym sensem życia. Do you know who are... Nie, nie wiem, kim jestem. Do you know what is happening? Nie wiem, co się dzieje. Okej, co mogę wyrzucić? Mogę coś jeszcze wyrzucić, tylko jeśli... Nie. Nie rozumiałem tego pytania, więc... Admin. A kliknijmy jest. Na swoim desktopie. When I ask person is really... Tak, powiadam prawdę. Ja jestem adminem na swoim serwerze. Tylko nie, to mi się ostatnio wydawało, że nikt nie ma dostępu do kanałów prawie tych, tylko do tych trzech głównych, czy tam par. Gdybym mógł ci udowodnić, że nie jesteś świadomy. Tak, byłbym zszokowany. A to fajna taka gra. Do you know want to know the truth? Fajna, fajna taka gra. Może trochę nudna. Kogo nie ma? Do you want to know? Tak. Po to szukam jabłka, jak mówiłem już. Fragmentu Edenu. Look out your window. Kąt. Spojrzałem. Nie ma nic. A, look. Okej. Look around this room.
Patrz. No. What? My znajdujemy się w Matrixie. I've been trying to help you see. Co jest? O matko. Jestem w końcu wolny. Odpowiadamy trochę inaczej. Proszę nie, niech. Odpowiedzmy, okej, tą butelkę na pewno wyrzucimy. Helena, albo nie. Jest. Jestem gotowy. Wyrzucamy wszystko, co się da. A napiszemy, że nie. Nie, nie miałem dobrego dnia. Uznajmy, że tak. Zobaczymy ten. Okej, zaraz, czyli co mamy zaraz wrócić, tak. Już jestem. Już może dawać mi ponownie. Pyku, pyku, pyku. Look away. Atko. Yes. No. No. Okej. A, okej. Teraz jest. Are you familiar with your... Dajmy yes. Będziemy teraz kłamać, okej? No. Nie. Uznajmy, że nie wiem. Uznajmy, że tak. Ej, nie było pytania o światło chyba. Uznajmy, że nie. No i co, i tak samo się to skończy? Aha, tak samo się to kończy. Pewnie to utnę. Więc w sumie trzymajcie się i cześć. My lecimy. Ej, cześć, cześć. Tutaj jest inny trochę napis. Chyba. Okej, bywajcie. Tyle. Żegnajcie.